Po raz trzeci w Lubinie organizowany jest Tydzień Walki z Depresją. I nie bez powodu, nie bez przyczyny, właśnie panie zostały zaproszone do udziału w tym tygodniu. Chcemy, żebyście podzielili się, podzieliły się panie swoim doświadczeniem, swoimi przeżyciami, swoimi emocjami z osobami, które być może są na początku drogi, którą wy kiedyś przeżyłyście. Małgorzata Szychowska, wiceprezes Głogowskiego Stowarzyszenia Otwarte Drzwi, i Marta Kaszuba, prezes Głogowskiego Stowarzyszenia
Witam.
Witam serdecznie.
Otwarte Drzwi. Dzień dobry, witam panie.
Witam.
Na początek chciałabym, żebyście opowiedziały o swoim doświadczeniu osobistym, o tym, co was spotkało w życiu, bo oboje waszych dzieci, oboje chorowały i to ciężko. To już jest za wami, ale nie od razu było łatwo. Pani Marto.
No nie, nie, nie od razu. Ten dzień zapamiętam do końca życia i chyba jeszcze dalej. szóstego sierpnia, telefon ze szpitala. Syn poszedł zrobić sobie wyniki, bo źle się poczuł. dwudziesta druga wieczorem, lekarz dzwoni, proszę przyjechać natychmiast do szpitala. No, przyjechaliśmy z mężem. Wstępna diagnoza, białaczka limfoblastyczna. Już tutaj były wstępne rozmowy między kliniką a szpitalem o przyjęcie Adama. To był piątek, sobota rana siódma. Już lecieliśmy na Wrocław, wtedy jeszcze klinika na Bujwida. No i co? Szok, tak? Nie, niedowierzanie, bezradność. szesnaście lat stanął i się z nami żegna. Mamo, ja umieram, tato mnie nie będzie już. I co my mamy wtedy? No tak, no, no co, przestałam w tym momencie żyć. Przestałam w tym momencie żyć.
Ale jednak minęło tyle lat, a pani nadal żyje.
Tak, tak, ale to jest chwila, tak? Tydzień czasu. Będąc, bo, bo ja zostałam z synem w szpitalu, tutaj mąż z dwójką dzieci w domu, tak? No jak to się mówi, jeżeli choruje dziecko, choruje cała rodzina. To bez względu na to, czy to jest najbliższa, czyli mąż i dzieci najbliższe, a nie, to są jeszcze rodzice, dziadkowie, siostry, bracia. Przeżywają niesamowicie, ale tutaj tak naprawdę życie na dwa domy, życie bez najbliższych, spotykanie, takie wyrwanie chorobie, chwilę, moment, żebyśmy się mogli spotkać. No mówię, siedem dni płaczu, rozpaczy, rachunek wtedy telefoniczny pięćset złotych, to jest w dwa tysiące dziesiątym roku, czyli to jest majątek.
Strach, płacz, żal, bezradność, niesamowity lęk, bezsenność, strach mojego dziecka, strach dzieci, które zostały w domu, bo, bo, bo nie wiedzą, co się dzieje, co to, co to znaczy. Dla nas nowotwór to jest śmierć, tak?
Były takie czasy, kiedy rzeczywiście nowotwór jeszcze kilkadziesiąt lat temu wydawało się, że to jest wyrok. Dziś ta sytuacja się zdecydowanie zmieniła.
Ale proszę wierzyć mi, że jeżeli dotyka to ludzi, tak, normalnych, zwykłych, nie mówią, że to się zmienia. To dopiero trzeba usłyszeć. I takie rzeczy my słyszałyśmy na korytarzu. Ja. Dla mnie terapia, tak zwana korytarzowa mam, które już tam były, była najlepsza. Siedem dni.
No właśnie, co pomogło?
Pamiętam.
Co pozwoliło się otrząsnąć z tego szoku, z tego niedowierzenia, z tego zaprzeczenia?
Oprócz tego, że no wiadomo, mąż, wsparcie yy, yy, i telefony non-stop. Moja siostra, niesamowity człowiek, ona powiedziała, no nie, to trzeba walczyć, tak? No szał, Głogów postawiła na nogi i oprócz tego później całą Polskę. Ale mamy, które były na miejscu, które mówiły, spokojnie, Marta, to jest dopiero początek. My musimy iść, ty musisz, musisz wiedzieć, co, jak, co podają, jakie lekarstwa, co trzeba mu. Ty musisz patrzeć. To, że nie śpisz, dobrze, sprawdź te, wtedy, czy mocz jest dobrze oddany, tak? Czy nie jest za, ym, kroplówka zatkana. Ty musisz, tak.
Taka bezpośrednia kontrola.
I to przebiłam, właśnie te negatywy przebiłam w pozytyw.
Bo po prostu trzeba zacząć działać, tak? Nie ma czasu na łzy?
Tak, nie ma. Nie ma czasu na, na poddanie się. Zaczynamy walczyć.
Kiedyś ten szok, ten stres trzeba przeżyć, ale o tym porozmawiamy później. Natomiast teraz, Pani Małgorzato, Pani dziecko też, Pani córeczka malutka, zachorowała nagle. Co się wydarzyło?
Tak, Hania zachorowała na nowotwór złośliwy neuroblastomę w wieku trzech lat. Cztery dni po jej trzecich urodzinach poszliśmy na U S G, bo wcześniej byłam wyśmiewana że, przez lekarza, że y, dziecko bóle brzucha ma, to pani trójkę dzieci ma, trzecie dziecko, pani tak przeżywa, przecież to zwykła niestrawność u dziecka. Ja mówię, nie, to nie jest niestrawność u dziecka, każda matka zna swoje dziecko i wie, że na pewno to nie jest niestrawność. I poszliśmy prywatnie, zrobiliśmy U S G. Jak mąż przyszedł, bo mąż był akurat z córką na tym U S G, nie mogłam podjechać. I przyszedł i patrzyłam guz, to ja już siedziałam w samochodzie, już ryczałam, już wiedziałam, że coś jest, ale że w końcu znaleźliśmy, co to jest. Nie? No, przyjechaliśmy do domu, od razu wiadomo, internet, Ale tam nie było napisane o nowotworze złośliwym, więc, ale ja już czułam, że coś jest nie tak. No oczywiście trzeba było szybciutko y, załatwiać szpital, badania. O, nie powiem, że bez znajomości nic byśmy tak szybko nie załatwili. Hania już w piątek była po tomografii, już wiedzieliśmy, że to jest nowotwór złośliwy. I już nam powiedzieli, to U S G było w poniedziałek, a już w piątek mieliśmy wstępną diagnozę i już Wrocław na nas po prostu czekał, na, na, na żebyśmy przyjechali. Jak przyjechaliśmy, no to profesor powiedział, że mamy pięć procent szans, że córka przeżyje. Dlatego, że to nowotwór jest w wieku takiego noworodkowego bardziej. Neuroblastoma jest, lepiej się leczy do półtora roku, a nie w wieku trzech lat. Więc
To kiedy matka słyszy taką diagnozę, kiedy słyszy takie rokowanie, to jak reaguje?
ja siadłam i powiedziałam, ale nie zero. I popatrzyłam, bo profesor się na mnie popatrzył i mówi, no dobrze pani kalkuluje, nie? I ja mówię, statystyki mówią, że ma pięć procent, ale czy my już wiemy, co dalej? Tu jest za dużo przerzutów, tu jest to, ale ja mówię, ale to nie jest zero, nie? I mówię, jeszcze zdążę urodzić dziecko, mówię, bo komórki macierzyste, wtedy wchodziła krew pępowinowa, wszystko. To ja mówię, jeszcze zdążę urodzić dziecko, to tu pobierzemy. Pani już nie zdąży, nie? Dziecka już nie będzie. No to taki był, to tak dostałam policzek, ale w następny dzień córka miała biopsję, szpik pobierany był i za trzy cztery dni profesor przyszedł, szpik jest czysty. Ja mówię, jakie teraz są szanse? A profesor mówi trzydzieści procent. Ja mówię, widzi pan, to nie jest zero, nie? I cały czas nie, nie, z wykształcenia jestem magister inżynier, skończyłam studia techniczne, ale nie, w takiej sytuacji y, po prostu ja, ja nie wierzyłam, że moje dziecko może umrzeć.
Czy pani jest matematykiem albo księgową z wykształcenia? Umie pani liczyć.
Ja nie wierzyłam, po prostu ja mówiłam, Boże, ja ci nie oddam jej, nie teraz, nie? I nie wiem, no miałam dużo zwątpień, to był taki tydzień u nas burzliwych emocji, ale właśnie mąż, to było dla mnie takie, no taka, <clears throat> taka ściana, która mnie trzymała, że ja nie upadłam, nie? Także z mężem wspieraliśmy się oboje, płakaliśmy oboje, no i trzymaliśmy się razem, nie? Także to, to bardzo podbudowało, bo dużo osób jest niestety w szpitalach samych, nie? A, a mąż był ze mną dzień w dzień, przyjeżdżał, bo niestety nie, mógł, nie mogliśmy być tam oboje. Jeszcze trafiliśmy w ogóle na salę pooparzeniową, gdzie spaliśmy w łóżeczku sześćdziesiąt na metr, <laughs> no bo dziecko było małe, no Hania była malutka w ogóle, ważyła w wieku trzech lat dziesięć kilo i, i ona była taka malusieńka, więc powiedzieli, że w łóżeczku się zmieścimy we dwie. No zmieściłyśmy się.
Co waszym zdaniem daje tą siłę do przetrwania, bo jakby e, oczywiście miłość, tak, do dziecka, bo to nie ma zgody na to, żeby się poddać i żeby e, płakać.
Mhm.
Chociaż płacz i te łzy, one też są potrzebne.
Jest płacz.
Tak, ale schowane tam w, najlepiej w toalecie pod prysznicem.
Tak, pod prysznicem, <laughs> to jest dobre miejsce, nie słychać.
<laughs> Bo y, proszę wierzyć, y, Jeżeli wychodziłam i widział łzy w oczach, a on był już nastolatkiem, nie? To on już był też przerażony. Nie wolno pokazywać.
Tak, ale to są różne podejścia, wydaje mi się, jeśli chodzi o nastolatka, a jeśli chodzi o
Tak, i to dużo.
Tak.
małe dziecko. Bo z nastolatkiem już trudno mu też ukryć przed nim.
Ale on nie chce, żeby było ukrywane.
Właśnie.
On pierwsze co, to ja się nic nie odzywałam. Rozmawiając z profesorem onkologii, on się zapytał, czy ja umrę?
I co wtedy się odpowiada?
Lekarz co odpowiedział? Masz osiemdziesiąt procent szans, że przeżyjesz, bo białaczka jest fajnie leczona teraz w Polsce, nie? On mówi, aha, a stracę włosy? Najważniejsze u niego były włosy, no niestety. Stracił je dopiero po dziewięciu miesiącach wlewów. Także był bardzo dumny, że tyle je utrzymał.
A w przypadku małego dziecka, Hania była dużo mniejsza.
Mm.
Ona, no dzieci też, nawet małe, wy, wyczuwają.
Mhm. Raczej y, Hania, Hania jest bardzo <laughs> specyficzną dziewczynką. Y, Mi było łatwiej, bo ja ją, y, Marta musiała tłumaczyć. Ja, y, ja musiałam tylko informować, bo Hanka jest taka, że y, ona musi wiedzieć, co będzie i ona wtedy się podda. Jeżeli ja jej nie powiem, coś się zmieni, ona nie pójdzie. I tak jej mówiłam, Haniu, musisz się położyć, będzie tomograf, nie możesz się ruszać, bo jak nie, to uśpią cię. Dobra, mamusia, będę leżała. Naprawdę y, mi było tyle łatwiej, że ja jej nie mówiłam, że nie słyszała tego, że y, może umrzeć, że jest tak źle. Ona po prostu no, nie kalkulo-, nie, nie myślała o tym, nie, nie, nie dopuszczała do siebie, no bo to, to jest małe dziecko, nie? Adam trochę inaczej, no bo on już, już szesnaście lat to już naprawdę...
Adam inaczej, dużo. Próbowałam na przykład ukryć, że dziecko zmarło i jest wywożone, nie?
W szpitalu, tak?
Tak, tak.
Tak, tak, bo to umierały dzieci na łóżkach oba.
To było trudne.
Teraz e, dużą wagę, dużo większą wagę przywiązuje się do tego, jak, żeby opieką otoczyć nie tylko chore dziecko, ale także rodzinę.
Nie dał rady.
Na przykład w Przylądku Nadziei we Wrocławiu
Tak,
Tak, i to już od...
jest klinika mentalna, gdzie opiekę właśnie dostają też rodzice.
pięknie jest. Mhm.
Czy wy miałyście, poza rodziną, która jest tutaj no, najbliższym, największym wsparciem, miałyście taki kontakt, dostęp do fachowej e, pomocy?
Miałyśmy, mogłyśmy korzystać, ja mogłam korzystać prawie codziennie. Tylko fakt faktem w szpitalu, tak, tak, przychodziła pani psycholog, rozmawiała z Adamem, bo ja na przykład prosiłam, bo miał, niestety my może i nie mamy czasu na depresję, ale dzieci tak.
W szpitalu był psycholog, tak?
Yy, miały takie spadki, a w, szczególnie w pierwszym okresie leczenia yy, po prostu swojego dziecka nie poznawałam. Chemia zmienia strasznie osobowość. Z radosnego, yy, pełnego wigoru dziecka stał się zgorzkniały, hamowaty. Powiem naprawdę, nie mój syn.
Także tutaj prosiłam o pomoc, no bo sobie nie radziłam, to sobie to prosiłam i rzeczywiście mieliśmy tą opiekę. Tylko pamiętam, jak przyszła jeszcze nasza doktor i mówi, proszę się nie martwić. Za trzydzieści trzy dni dostanie specjalne takie wypłukanie tych toksyn i dziecko wróci, nie? Proszę, jak dostał pierwsze, przez trzy godziny leciała już ta kroplówka. I on zaczął się uśmiechać. Ja wyłam jak bóbr, ale ze szczęścia, <laughs> bo moje dziecko wracało do, do, do nas, nie?
Bywa tak, że psycholog szpitalny jest trochę bezrobotny. Rozmawiałam z psychologami na przykład w Dolnośląskim Centrum Onkologii i psycholog wchodzi, puka do sali, może ktoś potrzebuje pomocy, nie, dziękuję, dziękuję i mało kto korzysta, mało też kto przychodzi sam do gabinetu. Muszą być stworzone pewnego rodzaju warunki, intymność, jakaś indywidualne spotkanie. Pani udało się spotkać w szpitalu już kogoś, kto mógłby pomóc?
Nie, znaczy ja też byłam, Hania też była leczona na Bujwida jeszcze. My nie mieliśmy psychologa, nie przychodził psycholog, może dlatego ja nie prosiłam, bo Hania była malutka, dla niej, ja bardziej myślałam o niej niż o sobie, nie? Ale później jak już przyszliśmy na, do przylądka w międzyczasie, już, na, już byliśmy po leczeniu, na, jeździliśmy na badania, przyszła, przyszedł pan psycholog i mówił, że w każdej chwili możemy podejść. Ja mówię, no teraz już, ja już teraz jestem mocna, już nie. Wtedy, wtedy bardziej siłę mi dawała rodzina, w międzyczasie Martę poznałam, także Marta mi dużo pomagała, dużo rozmów, także tak,
Rodzice innych chorych dzieci też,
Tak, tak, w
tak, tak.
prawda?
I, no i tak jak Marta już wspomniała, ta terapia korytarzowa, to było po prostu, to jest tak, to jest, to jest naj...
szczególności. To była kopalnia wiedzy. I do tej pory na pewno, mam nadzieję, że to jest kultywowane, że to jest taka kopalnia wiedzy. Wiedzy, wsparcia.
Myślę, że ważna sprawa to też to, żeby, bo ja rozumiem skoncentrowanie się rodziców, mam na chorym dziecku w czasie, kiedy toczy się walka, bój o życie. Wtedy wszystkie siły i środki są skierowane na dziecko chore. Natomiast potem, kiedy wasze dzieci są już zdrowe, w pewnym momencie um, okazuje się, że ten rodzic, który oddał wszystko, wszystkie swoje siły, nagle okazuje się, że ten rodzic potrzebuje pomocy. Czy w waszym stowarzyszeniu Otwarte Drzwi właśnie rodzice też mogą liczyć na pomoc?
Tak, no tak zwany mój telefon to jest taki e, całodobowy dla wszystkich, powiem. No początki to były, zanim ja się przyzwyczaiłam do tego, chociaż nigdy nie odmówiłam, nie? Zawsze odbieram telefon o dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, dwudziestej pierwszej w nocy, bo jest problem, trzeba coś pogadać. I jest to to wsparcie. Później dołączyły, od początku mieliśmy osoby.
A w ogóle dlaczego założyłyście stowarzyszenie?
Każdy ma, te osoby, członkowie, każdy ma swoją historię, tak? Jakby pani zapytała y, y, każdego członka, każdy ma inną historię i swoją historię. Ja mam jedną. Mia, mieliśmy, wtedy czułam, że mam dług wobec społeczeństwa, wobec ludzi, wobec Boga. Bo, bo tak naprawdę to dużo, dużo mi pomogła wiara i, i oparcie się w Panu Bogu w, ty, w tych czasach. No i co? I tak się zaczęła. To, a moja siostra, taki szalony człowiek, wizjonerka niesamowita. Trzy lata próbowali, czy dwa lata próbowali założyć jakieś tam stowarzyszenie. No i się spotkaliśmy tutaj po roku czasu leczenia historii tam Adama u mnie w domu. Pamiętam, że przyjechaliśmy, wróciliśmy z kliniki i Ania dzwoni, słuchaj, będą u ciebie jedenaście osób. Ja mówię, ale Ania, ale nawet nie ma dyskusji. No zawsze życie mi układa, ja jest ode mnie młodsza, tylko jak się urodziła, to mi życie układa. No ja mówię, no dobra, nie? Przyjechali i tak usiedliśmy i chcemy założyć. I tak się zaczęło. I założyliśmy. Pamiętam jeden punkt. Jeżeli nie będzie, ja to taki warunek postawiam, jeżeli nie będzie pomocy dla osób z chorobą nowotworową, zbiórek, wsparcia, to ja nie wchodzę w to stowarzyszenie.
No właśnie, główna działalność stowarzyszenia to właśnie zbiórki, pomoc finansowa dla...
Nie, to nie jest główna, to, to jest jedna część. Stowarzyszenie się dzieli tak na dwie części. Jedna część to jest taka typowo wsparcie, pomoc dla osób niepełnosprawnych z chorobami nowotworowymi, genetycznymi, a druga to jest duże wsparcie dla rodzin. Już nie tylko i wyłącznie tam zbiórki, tylko jest pomoc psychologiczna, socjoterapia, prawnik, pedagog,
Tak, wydaje się, że leczenie jest, wydaje się, że leczenie jest finansowane, że leczenie jest refundowane, ale właściwie to nie ma dnia, żebyśmy nie słyszeli o jakimś dziecku, które potrzebuje set tysięcy, kilka milionów, nawet teraz te słynne zbiórki dzieci chorych na S M A, gdzie potrzeba jest około dziesięciu milionów złotych.
street walker.
Pewnie macie też takie telefony.
Tak, no my, my w ogóle sami mieliśmy zbierać sześćset tysięcy, bo Hania miała jechać na immunoterapię. No dzięki Bogu y, nowotwór tak się, tak, tak, nie, nie przeszła do tego najwyższego, najgorszego stopnia, więc nie musieliśmy wyjeżdżać do Niemiec, ale wtedy ta terapia miała kosztować sześćset tysięcy. Teraz w tej chwili dzieci, które już jadą, na, wtedy to było też w części dofinansowane, bo to był lek w trakcie badań. Teraz ten lek już jest za, Zapisany w, w tych lekach, które mogą być dopuszczone do obrotu, to już jest rzędu kilku milionów, bo muszą wyjechać niestety za granicę. Też było w Polsce, nie wiem czy teraz jeszcze jest, brane kilkanaście dzieci rocznie i miały to refundowane, nie? Ale, ale też wyjeżdżają dzieciaczki, czy z S M A, czy z siatkówczakami.
Kto się właśnie do Was może zgłosić po pomoc? Gdzie ta, jaki obszar Wy, w
Każdy.
Tak naprawdę no, no działamy lokalnie, tak?
jakim obszarze?
Bo nie mamy nigdzie gdzie indziej
Mhm.
Czyli Głogów i okolice, tak?
Głogów i okolice, ale tak naprawdę to zgłaszają się ludzie i poza, poza naszych rejonów, czyli i Wschowa, no, Sława, no, z różnych miejscowości.
Z różnych miejscowości. Mhm.
Nikomu nie odmawiamy po prostu.
Nikomu nie odmawiamy pomocy.
Finansowe zbiórki to jest raz, rehabilitacja, bo czasem ta rehabilitacja istnieje, tylko trzeba wiedzieć gdzie, tak?
Mhm.
Następny problem to chyba jest też kwestia diagnozy dobrej. Możecie w tej sprawie pomóc?
Jak dzwonią, to się pytają, czy mamy, jak, mamy jakichś fajnych fachowców dobrych, czy możemy kogoś polecić.
Bo wy przytar- macie przetarte ścieżki.
Tak.
Tak, tak, tak.
No oczywiście, że podajemy, tak? Ale my też i o, od naszych podopiecznych bierzemy dobre kontakty. To nie działa, że tylko my dajemy, bo oni nam dają dużo. Osobom, które pomogłyśmy, w sensie w cudzysłowie, tak, bo pomogłyśmy. No działamy, działamy na rzecz, bo chcemy. One oddają nam pięć dziesięć razy więcej, bo teraz są naszymi członkami tutaj stowarzyszenia i działają dalej, chcą.
To, co was spotkało. Dzisiaj pani córka jest zdrowa, pani syn jest zdrowy, chorobę macie za sobą.
Dzięki Bogu,
Co wam pokazało, co wam dało to doświadczenie?
żeby nie stać w miejscu i nie, i nie załamywać się. Walka, walka. Może to też nie jest tak do końca walka. Upadniesz, podnieś się i idź. Tak? Widzisz, że coś jest nie tak? Pamiętaj, że jutro wstanie nowy dzień.
No, u mnie trochę też tak jak Marta mówi, ale u mnie jest też takie coś. Ja kiedyś byłam taka cicha, zahukana, a to mi dało takiej... Nie wiedziałam, kogo mam wkoło siebie, a teraz ja po chorobie Hani wiem, bo wiemy, że ludzie, jeżeli ktoś, kogoś taka tragedia się zdarzy, że ktoś zachoruje, ludzie się odwracają. Ze mną zostali przyjaciele, wiem, na kogo mogę liczyć, wiem, że mój mąż to jest moje największe oparcie, jakie mogę w życiu mieć. Wiem, że rodzina jest dla mnie naprawdę ważna i wiem, że są gotowi poświęcić wszystko dla siebie, więc jest ta miłość. Wiem, bo zawsze człowiek tak nie docenia tego. Ja po prostu teraz to doceniam. Doceniam przyjaciół, doceniam nowych ludzi, których poznałam. I, i co, co jeszcze? Wiem, że ja już teraz, wiem, że już teraz ja potrafię i jestem twarda, one się ze mnie <laughs> śmieją w stowarzyszeniu. Bo im zawsze mówię, że jestem super i teraz wiem, co inne słowo używam, ale, ale tak, ale, ale teraz ja wiem, jaką ja mam wartość i to mi też dało, że ja wiem, że w międzyczasie jak Hania była chora, zachorowała jeszcze nasza druga córka.
No trochę inne słowo używa. Może jedwabista bardziej powiemy tak.
Miała mieć pilną operację w szpitalu. Niestety kazali mi na nią czekać dwa lata. Ja wpadłam, powiedziałam, niech pan woła ochronę, kogo chce, dziecko ma być przyjęte na oddział. I ona na drugi dzień była przyjęta na oddział. Także ja wiem, że ja taka jestem teraz lwica, że ja potrafię walczyć o swoją rodzinę i, i, i potrafię też pomóc, nie? I, i dla mnie to jest taka siła, bo to jest też zawsze taka, a Gośka to tam Gośka, Gośka. A teraz nie, ja jestem Gośka teraz, nie? Także to jest fajne.
Lwica. Lwica, Małgorzata Szychowska, wiceprezes Głogowskiego Stowarzyszenia Otwarte Drzwi.
Tak, tak, oczywiście.
I druga lwica, <laughs> Marta Kaszuba, prezes Głogowskiego Stowarzyszenia Otwarte Drzwi. Bardzo Wam dziękuję za to, że opowiedziałyście o sobie.
Dziękujemy bardzo.
Być może ktoś,
Dziękujemy.
Było miło.
kto dziś jest w podobnej sytuacji, będzie miał z tego, będzie mógł z tego czerpać siłę.
Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo.